Cześć wszystkim, jestem Leo, a dzisiaj w tym nowym filmiku jestem tutaj, żeby wam powiedzieć dwa y, sposoby, żeby y, nauczyć się języka polskiego. Jeden z tych to jest oglądanie telewizji polskiej. Y, no to, kiedy ja byłem mały i jeszcze nie miałem telewizji polskiej, to brakowało mi słów y, w, w rozmowie. Później, kiedy już kupiliśmy tą telewizję polską, to i wzbogaciłem o wiele swoje słownictwo i nauczyłem się dużo nowych słów. No to kiedy byłem mniejszy niż teraz, to oglądałem takie bajki jak na przykład Reksio, Bolek i Lolek i takie dla dzieci, co y, znajduje się na A B C. Na programie A B C. Później, kiedy na przykład teraz jestem już większy, to oglądam seriale w wieku szkolnym. Na przykład oglądam Phineas i Ferb, to, to też takie jakby bajki, ale no trochę dla większych. Później oglądam yy, yy, Kali, Zmiksowana Kali, oglądam Rodzina od Środka, iCarly, tam to nie, nie oglądam dużo, bo nie lubię bardzo, ale iCarly to bardzo fajne i można się strasznie y, z tego serialu y, śmiać. Tutaj włożę Wam y, tytuły filmów i zdjęcia, to tak będziecie mogli sobie zapisać. Te seriale y, oglądam je na Nickelodeon, Disney Channel, y, X D, później y, Disney X D też i y, też na Disney Network. Pierwszy sposób się skończył i teraz y, dojdziemy do drugiego sposobu. Drugim super sposobem, żeby y, w sumie powiedzieć, drugim super sposobem, żeby wzbogacić swoje słownictwo dla dzieci dwujęzycznych, to jest yy, granie w gry komputerowe yy, z kolegą z Polski, czy yy, z kuzynami, yy, czy z, yy, z bratem, mówiąc po polsku. Na pewno mówi się, co? To niemożliwe. A właśnie, że tak. Się zmu- zmuszeni, żeby mówić po polsku. I jak, jak na przykład ja, co yy, Gram z moim kolegą z Polski, Karolem, w Fortnite'a, to jestem zmuszony, żeby mówić po polsku i żeby pisać po polsku na Skype'ie, bo zawsze tam się u, umówiam e, po, e, na Skype'ie. Teraz wam tutaj włożę e, taki króciutki filmik, kiedy gram z moim kolegą i mówię po polsku. E, hej Karol, jak się masz? No, ile masz killów ty? A, ja mam... Zaraz, ja mam dziewiętnaście. Ale kto tutaj gra? A, okej. Okay. Filmik się skończył i jak wam się podobał, no to zostawcie lajka, subskrybujcie kanał. Pa, pa!